na liczby dnia zaprasza Piotr Zając Dzień dobry Państwu, jest środa 24 sierpnia, giełdowa sesja dobiegła końca, więc tradycyjnie zapraszam na podsumowanie. Dziś na warszawską giełdę wróciły spadki, WIG20 stracił 2,2% i dotarł do poziomu 1620 punktów, a to oznacza, że do dołka Bessy brakuje mu już tylko punktów 19. MWIG40 spadł o 1,36%, SWIG80 o 0,8% i jako jedyny z głównych indeksów wciąż trzyma się powyżej swojej średniej z 50 sesji. Wypadkowo Zmian tych głównych trzech indeksów była strata WIG-u sięgająca 1,8%. Na szerokim rynku 30% spółek zakończyło dzień na plusie, a 59% na minusie. Obroty sięgnęły poziomu 834 milionów. Najsilniejszym bluechipem Dino Polska plus 0,27%. Niewiele, ale w górę. Powoli spółka wychodzi z korekty spadkowej. Najsłabszy bluechip to węglowy JSW minus 5%. I tutaj ciekawostka dla fanów analizy technicznej. Trwa walka kursu akcji przy poziomie 55 zł, gdzie zbiegają się linie średnich z 50 zł. I 200 sesji. Wśród indeksów branżowych najsilniejszy Wik Ukraina plus 2,2% i motorem napędowym Astarta, której akcje drożały dzisiaj o 6,9%. Najsłabszy Wik Media minus 4,56% i tutaj zdecydowanie trzech liderów spadków: Grupa Pracuj minus 3,8%, Kino Polska minus 5,3% i Wirtualna Polska minus 5,6%. Jeśli chodzi o pozytywne wyróżnienia wśród spółek, to zdecydowanie gwiazda sesji Biomet Lublin plus 11,6 przy obrocie aż 8,1 miliona. Mamy silny zwrot w górę potrwającej od 27 lipca regularnej wyprzedaży akcji biotechnologicznej spółki. Brak dzisiaj było cenotwórczej informacji, więc wygląda na to, że to po prostu takie techniczne odreagowanie. Drugie pozytywne wyróżnienie wędruje do MLP Group, spółki z rynku nieruchomości, której akcje podrożały dziś o 9,7% przy obrocie 2,5 miliona. Kurs akcji za jednym zamachem przebił średnią z 50 i 100 sesji i naruszył 200 sesyjną. Tutaj już informacja cenotwórcza się pojawiła, bowiem spółka opublikowała raport za pierwsze półrocze. Między innymi przychody sięgnęły 123,2 miliona, a więc były wyższe o 26,3% niż w tym samym okresie roku ubiegłego. Mocne odbicie zanotowała też wspomniana dzisiaj już Astarta. Nieźle radził sobie Bumech, który zaatakował 80 zł i wyznaczył nowy szczyt trendu. Na Niuconek też nie zabrakło pozytywnych i negatywnych wyróżnień. Pozytywnie Apanet, szósta sesja w górę. Dziś aż 31,5%. Obrót 295 tysięcy. No, negatywne wyróżnienie gamingowy Cherry Pick, w który spadł dzisiaj o 14,2% przy obrocie 286 tysięcy złotych. Na głównym parkiecie z kolei najsłabszy drugi dzień z rzędu był biotechnologiczny Airway Medics, którego akcje potaniały dzisiaj o 10,4%. Kurs akcji znalazł się na zamknięciu poniżej 50 groszy. Obrót przekroczył po raz kolejny 1 milion złotych. Dodam jeszcze, że wczorajsza gwiazda sesji, czyli CI Games, dzisiaj minus 7,75%, a więc e, no, raz mocno w górę, a raz mocno w dół. Warto też moim zdaniem zwrócić uwagę na PKO, które dzisiaj straciło 3,2%. Kurs akcji wyznaczył nowy dołek bez 67,12 zł. Jest to najniższy poziom od kwietnia 2021. No, z uwagi na rangę tego banku, myślę, że jest to negatywny sygnał dla. Całego rynku, i w tym kontekście te 19 punktów, które Wigowi 20 brakuje do dołka Bessy, no wydaje się być jeszcze bardziej w zasięgu um, niż to się może um, wydawać. Na rocznych maksimach dzisiaj 3 spółki. Mowa o Alumetalu, Bumechu i CI Games. Ten CI Games pomimo spadku na koniec sesji. Na rocznych minimach natomiast aż 16 podmiotów, wymienię tylko te najbardziej płynne z obrotem ponad milion złotych, to właśnie wspominane już PKO, a także CD Projekt, CCC i Airway Medics. A więc pod względem tej statystyki, dzisiaj niedźwiedzie zdecydowanie górę, górą 16 do trzech. Po więcej tego typu statystyk i sygnałów analizy technicznej na czwartkową sesję. Zapraszam jeszcze dziś wieczorem na FinSite.pl i raport dnia. Dane można analizować zarówno na stronie, a także można pobrać je w Excelu. Na tle zagranicy wyglądaliśmy dzisiaj po prostu słabo. O ile wczoraj WIG20 był numerem 3 w Europie, to dziś zamykał tabelę. Tuż za nim też mocno czerwonych barwach, turecki Xusto i czeski PX. Dla porównania niemiecki DAX, francuski Cacaron i węgierski BUK skończyły na lekkich plusach, ale nie przekraczały one 0,5%. Wall Street zaczęła sesję od umiarkowanych zwyżek w momencie nagrywania tego podcastu, a jest jeszcze przed 18. S&P 500 rośnie o 0,5%, a Nasdaq o 0,75%. Najważniejsze dane makro dnia, dziś kalendarium było dosyć puste. Poznaliśmy odczyt bezrobocia w Polsce 4,9%, prognozowano 4,8%, więc trochę gorzej, ale bez zmian w relacji do poprzedniego miesiąca. Poznaliśmy też odczyty o zamówieniach w USA. One w lipcu w ujęciu miesiąc do miesiąca stanęły w miejscu, a prognozowano, że jednak wzrosną o 0,5%, a więc była to negatywna informacja. Na plus natomiast indeks podpisanych umów kup na domów, który spadł wprawdzie o 1%, ale prognoza mówiła o spadku o minus 3,9%, więc to jest odczyt w kontrze do tych danych, do słabych danych, które pojawiły się wczoraj. Dodam jeszcze przy tej okazji, że rentowność dziesięcioletnich obligacji amerykańskiego rządu rosła dzisiaj czwarty dzień z rzędu i znalazła się powyżej 3,1%. Wygląda na to, że rynek nastawia się na, na jastrzębi ton wypowiedzi Roma Powella podczas rozpoczynającego się jutro sympozjum bankierów centralnych w Jackson Hole. Przypomnę, że w szef Fedu przemawia w piątek. Na rynku walutowym euro do dolara tuż poniżej poziomu parytetu. To przekłada się na wciąż mocną zmienność kursów wobec złotego. Dolar wahał się dziś między 4,81 a 4,78, euro między 4,79 a 4,76. Frank szwajcarski tutaj mocno bujało od południu w przedziale 4,99 a 4,95, natomiast w brytyjski funt oscylował między 5,69 a 5,65. Na rynku surowców ropa WTI. Rano zaatakowała poziom 95 dolarów za baryłkę, ale po południu kurs szedł do 93,4 i to mimo danych o wyższym niż oczekiwano spadku zapasów w USA. Spadły one o 3,3 miliona baryłek, a oczekiwano tylko spadku o 1,5 miliona. Złoto dzisiaj stabilne, w bok przy 1750 dolarów za uncję. Dodam jeszcze, że o 2,2% drożał dzisiaj pallad, a o 4,75 drożały kontrakty. Na owiec. Na rynku kryptowalut stabilizacja Bitcoin oscylował przy 21,5 tysiąca dolarów za sztukę Ethereum, także trend horyzontalny przy 1650 dolarów. Dzięki temu market cap utrzymał się symbolicznie, ale jednak powyżej bariery biliona dolarów. Hitem ostatnich 24 godzin token Helium, który zyskał 10,60%, a słabością raził EOS, tracący ponad 5%. Na koniec dodam, że w środę wyników będzie dosyć sporo. Pokażą je PZU, CIECH, DOM DEVELOPMENT, LIVECHAT, TOYA, MARVIPOL, CNT, GETIN i, i AM COMPANY, USA, NVIDIA. W środę odczyty makro, zaczyna się już wspomniany sympozjum banków centralnych w Jackson Hole, więc to będzie zapewne gwóźdź programu. Poza tym z Niemiec poznamy PKB i indeks IFO, z Wielkiej Brytanii sprzedaż detaliczną ze strefy euro, protokół z posiedzenia Europejskiego Banku Centralnego, a z USA dane o PKB i wnioski o zasiłek dla bezrobotnych. Ja tradycyjnie zapraszam na finsight.pl i jeszcze dziś raport dnia. Dziękuję i do usłyszenia.